A wszystko u mnie dobrze. Byłem wczoraj na saunie, byłem na siłowni. Poznałem ładną dziewczynę na saunie, co tam pracuje. Zaprosiłem na pączka, ale dostałem jego kosza. Ale musiałem spróbować. Ale tak pierwszy raz od dawna tak zagadałem do dziewczyny. To nie takie łatwe. I niby dostałem tam miłego kosza, ale... Ale fajna dziewczyna. Jak wygląda miły kosz? A wiesz co, ciężko, ciężko to wytłumaczyć, ale wytłumacz, wyobraź sobie, że gadasz z bystrą dziewczyną. Yy... No nie wiem, nie wiem jak to ci wytłumaczyć, miły kosz. <laughs> A bardzo ładna, widzowie. Ta, byłem wczoraj na siłowni, wszystko mnie boli dzisiaj. Dupa, nogi, wszystko. Jestem, no, trochę zmęczony. Wczoraj trochę skatowałem swój organizm, bo byłem na siłowni trzy godziny na, na mega gorących seansach saunowych, więc trochę się organizm zmęczył wczoraj. Jest już koło, nawet graficzka zmieniona. Jest nowe koło. O, kamerkę mam trochę za wysoko. Mam nowe koło, nowe nagrody, kilka pozmienianych, emotkę zmienioną. Koło już jest zrobione. No zbufowałem koło. Bufik wleciał. Nie zbufowałem. Wszedł patch na moim kanale i jest lepsze koło. Dobra, Travisek odebrał koło fortuny. Tylko przypominam, jest jedna nagroda, której jeszcze nie mogę wykonać. Jest to riff na gitarze. Więc jak wyleci, to reroll. O kurwa, reroll wyleciał, iks dwa. Tylko nie gra za sześćdziesiąt złotych, kurwa, błagam. Co to jest? O kurwica. No to se dzisiaj nie, nie wbijemy L P-czków. Wybierasz mi postać w grze. Dwa, dwie gry mi wybierasz postać, kurwa, w grze. Ja pierdolę. Ja rolę wybieram ja, a ty wybierasz postać. Ja pierdolę. Ja pierdolę. No to, no to co? No to minus pięćdziesiąt L P-czków. Zajebiście. Gdzie byłeś, jak mnie nie było? Wczoraj na siłowni byłem i na saunie. Kupiłem se gitarę. Kupiłem se gitarę akustyczną. I co, nie podoba się wam nowe koło fortuny? Travisek wylosował, że, że będę grał teraz kurwa Eliską i Apheliosem. Pokczam. Jak słabsze? Wyjebałem na przykład timeouta, czy tam bana na jeden dzień, a zamiast bana dałem, że chłop mi grę wy-, postać wybiera. I ktoś mi mówi, że gorsze. X D D Shruk. X D D Shruk.
Niedźwiedź dla ciebie. Ja pierdolę, no to... Kurwa, nie wiem. Chyba nie chcę w dżungli nią grać. Elise support, kurwa? Na topie? Ty. Na supporcie A tier, pięćdziesiąt pięć procent win rate. To jest na supporta? Water walking? Kurwa, muszę tym dużo roamować, ale nie umiem roamować za dobrze. Ej, mam mrówki na nogach, nie wiem, o co chodzi. Ścierpły mi nogi chyba. Nie no, mrówki są chyba jak ci noga ścierpnie. Chyba. W ogóle widzowie, kupiłem sobie gitarę na Allegro i mam nauczyciela już ogarniętego do gitary i kupiłem gitarę i sesję z nauczycielem tylko po to, żeby się jednej kurwa piosenki nauczyć, nie? I właśnie szukam nauczyciela, który da radę nauczyć się też tej piosenki i mnie też nauczyć. I widzowie, chcę się tej piosenki kurwa nauczyć, to będzie tak kurwa trudne, ale może dam radę. Puszczam wam, jest zajebista. Serio wam mówię, będę się tego uczył. I, i, i ja jestem w stanie przygrindować tą piosenkę, tylko pytanie jest, czy mój nauczyciel, którego ogarnąłem na gitarze, jest sam w stanie te, te, tego się nauczyć grać. Ile dałeś gi- za gitarę? Kupiłem Yamahę chyba F trzysta dziesięć, kupiłem cały pakiet za osiem stówek. Powiedzmy, nie wiem, pięć sekund piosenki będę mógł się, nie wiem, na przykład trzy godziny uczyć, nie? pięć sekund, na przykład, nie wiem, powiedzmy... O, ten początek, na przykład trzy godziny mogę się uczyć, nie? I jeszcze to nie będzie tak ładnie brzmiało. Bo te techniki, których on używa, umiem na gitarze, bo grałem dużo, ale no poziom trudności tego, no to jest mistrzostwo, nie? To jest trochę tak, jakbym wam powiedział, że chcę bić arcymistrza w szachach teraz, w tym momencie. Tylko że wiecie, na gitarze grałem dwanaście lat, a w szachy to tam dwa lata i jestem nobem. Ale nauczę się tej piosenki i tą piosenkę będę grał Yy, właśnie z koła fortuny, tylko muszę się jej nauczyć. Jak wam się, widzowie, nutka podoba? Fajna, co? Czemu piszecie, że chujowa? Dla mnie najbardziej depresyjne, jakbym miał grać na gitarze, jest kurwa, nie wiem, granie jakiegoś Nothing Else Matters, nie? Co każdy się uczy tego. Dzięki Mizerykordia za subika, ziemniaczki, fryteczki, dzięki za osiem miesięcy. Głupoty gadasz, kłamczuszek. Mi się ta nutka podoba, jeśli chodzi o yy, tego. No fajna jest. Ogólnie Marcin fajne ma nutki. Jeszcze chcę się Toxicity nauczyć, System of a Down. Też jest bardzo fajna. Kurde, ty Menelu. Dobra, no nie idzie tak źle tą Caitlyn. Kurwa, tą Eliską, co ja gadam? Ty, mogę se frizować pajączkiem. Jestem potężnym pająkiem, jak ten z Władcy Pierścieni pająk. Jak on się tam nazywał? Ktoś pamięta? Szeloba? Ta, Szeloba chyba. <coughs> Halo? A, whatever. I jeszcze dobiłem zamek, G G, G G, ty no. Dobrze! Ej, orba mam. A, to jest honor level orb. Coś mi to da?
Aha. Normalnie zajebiście. Super, dzięki Riot Games. Ja pamiętam w podstawówce, jak kurwa podeszło pięciu kolegów moich z klasy i mnie natarli śniegiem fiutki. I mi wrzucili śnieg za kaptur, wredne cycki. Chociaż ich trochę denerwowałem, więc e, zasłużyło mi się. Ale w pięciu na jednego to banda łysego, nie? Dobra, jak jest chwila przerwy, to wam powiem, co pozmieniałem na kole fortuny. Zamiast gry za pięćdziesiąt złotych jest gra za sześćdziesiąt złotych, jest riff na gitarze, jest niewygodne pytanie, a jak nie będę chciał na nie odpowiedzieć, to muszę słuchać trzydzieści minut tej samej nutki od widza. <clears throat> Widz wybiera postać i to jest, dodałem V I P-a na stałe i to będzie wasza ulubiona nowa nagroda. Emotka na jeden dzień. Każda jaką chcecie. Jak wyleci emotka na jeden dzień, mogę dodać, nie wiem, drawkę, kurwa, Audi, Mitoman, co chcecie. Najgorsze, kurwa, emotki, które mnie wkurwiają. Audi też. Jest jedna nagroda więcej i jedna kara mniej. Wywaliłem bana na jeden dzień i zamiast tego dodałem y, tą emotkę na jeden dzień. Tak, koło podrożało, ale nagrody są lepsze i jest jedna kara mniej. Wydaje mi się, że to jest uczciwe. Czy to nie jest idealny dzień? Dużo widzów, dobre gierki, same winy, mili widzowie na czacie? No i jakby tak każdy mój dzień wyglądał. Czemu kurwa jakaś laska mi gada, jak gram tym czempionem? Nie, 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 co jest? O co chodzi? Ja nie znam lora tej, tej postaci. To jakiś mój duch, kurwa? Stróż? Jego siostra? A gdzie jest ta siostra? We mnie siedzi czy co? N- nie znam lore tej postaci. Taki mój duch stróż? W broni? Chwila, moja broń jest moją siostrą? Jak chcę wszystkich wystunać, to muszę rzucić R na Q i w Q na W? Bo ja nie wiem. X kurwa D. Nie wiem kurwa no, jebany renifer. Mniej obrażeń od nami zrobiłem? Ale więcej od Jany. Ej, trochę chyba mi... Nie wiem, czy mi się wydaje, ale trochę chyba brzucha straciłem. Zobaczcie. Patrzcie, trochę brzucha straciłem. Chyba jest lepiej. Tak, tak kurde, wszedłem dzisiaj pod prysznic i tak sobie pomyślałem, kurde, mam mniejszy brzuch. Tak mi się wydaje, że mam mniejszy brzuch. Nigdy przez ostatnie dziesięć lat, kiedy wszedłem pod prysznic, nie pomyślałem, kurde, mam mniejszy brzuch. Ani razu, więc to nie jest przypadek, że tak pomyślałem. To nie jest przypadek. Siema kakałko, to nie jest urojenie. Czy dzisiaj jadłeś? Nic. Dobra, zamówię sobie coś. Dobra, chcecie szare kluchy? Chcecie? Takie spasione z boczkiem i kapuchą. No dobra, to ja to zjem.
Co jem? Szare kluski, szare jak mój dzień. Przycisza mi się sam mikrofon. Jak to naprawić? No i mam. Odznaczone. Wyzwala plokisone przy... Nie. Nie wiem. Kotlecik z ziemniaczkami dwadzieścia pięć złotych i surówką, a szare kluchy siedemnaście złotych. Dostawa za darmo. Dobrze się czuję, ale się wkurwiam, że tak top się w... Wkurwiam się, że top lane zaczął wyglądać tak, jak wygląda i że doprowadziłem do takiej sytuacji. Eee, no, eee, don't need to be upset. To zawsze kurwa pomaga.
过吗？剪过没有啊？
Kurde, Haiti, no to wiesz, Haiti miało klęskę żywiołową, nie? Jakby w, jakby w Poznań albo w Polskę, na całą Polskę było kurwa trzęsienie ziemi, magnitud, nie wiem, powiedzmy w skali Beauforta dziewięć, to też byśmy, kurde, się łatwo tak nie pozbierali, nie? Chociaż pewnie byśmy dostali wsparcie od innych państw, chyba, kurwa, no nie wiem. Nie, nie chcę tak mówić, wiecie, na sto procent, bo nie mam pojęcia, ale pewnie by nam y, pomogli. No, Richtera, no. A tam na Haiti chyba było trzęsienie ziemi, chyba osiem kropka osiem y, w skali Richtera, nie jestem dokładnie pewien, a to jest naprawdę dużo. No ja bym nie chciał żyć w takim kraju, gdzie możesz dostać kulkę w każdej chwili za darmo, albo gdzie jest straszny brud. Więc ja się cieszę, że jestem Polakiem, żyję se w Polsce. Skąd mam? No trochę, no wiesz, trochę oglądałem sobie filmów edukacyjnych, nie? Lubię oglądać filmy o katastrofach żywiołowych, ciekawią mnie. Bonjour, bonjour, je m'appelle Alexandre, je avoir à la moustache, j'aime la guitare, bon, bon, bon chance, bon chance Jax, compte petiu. Ty mi kurwa widzu nic nie mów o jacuzzi, nie? Ja nie chcę być jakimś hejterem, ale siedzi kurwa siedmiu spoconych ziomów w tym jebanym jacuzzi przez sześć godzin i nigdy z niego nie wychodzą, nie? Sześć razy poszedłem sprawdzić, czy mogę sobie wejść do jacuzzi w saunie indyjskiej i ciągle te same spocone chłopy siedzą. Przez trzy godziny. A w ogóle wczoraj tak się wkurwiłem, jak byłem na saunie, bo oczywiście byli Polacy, kurwa wieśniacy i pani mówi: podczas seansu prosiłbym o ciszę. Później gadają znowu. Proszę o ciszę. Znowu gadają.
Krzyczy typ w saunie, kurwa, żeby byli cicho, bo jest seans. Milczą dziesięć sekund i znowu zaczynają głośno gadać, nie? Siedem razy ich upomniała pani, która macha ręcznikiem i jakiś ziomek obok. Siedem razy. Tak byłem stiltowany, że masakra. No naprawdę, niektórzy to są tacy wieśniacy. No event saunowy. Jest sauna, pani macha ręcznikiem, wybiera trzy aromaty, wybiera muzykę, zamyka saunę, macha ręcznikiem, jest cieplutko, ma być cicho, ludzie się relaksują i siedzi kurwa takich trzech Polaków, cebulaków i gadają i ludziom przeszkadzają, nie? To jest tak jak... Ja, ja bym to, to porównał tak, jakbyście byli w kinie na filmie, oglądacie swój ulubiony film, nie wiem, John Wick cztery i jakiś ziom albo jakaś baba se <laughs> hehe, gadają i chichrają, gadają przez telefon i przeszkadzają, nie? I powiedzmy, to, takiego człowieka upomnisz kurwa siedem razy, a on dalej. No to mniej więcej ten sam poziom. Już myślałem, że ryknę na tego typa, chciałem na niego ryknąć, ale chłop miał metr dziewięćdziesiąt, był cały w tatuażach, jego kolega też był kurwa cały w tatuażach, więc no wiecie, tak średnio miałem ochotę <laughs> to robić, ale no zły byłem. Trzy takie wielkie byki wytatuowane. Nie no, to, że ktoś ma tatuaż, to nie znaczy, że od razu jest kryminalistą, nie? Chociaż często kryminaliści mają taki jeden e, tatuaż, taki, taki charakteryzujący się. E, są dużo więźniów ma łzę pod, oczo, e, pod oczami wytatuowaną. Więc jak ktoś ma łzę pod okiem wytatuowaną, to jest duża szansa, że no był, siedział, nie? Nie wiem czemu, nie wiem co to znaczy. Case hack? No masz dwadzieścia pięć procent bonusów, czyli łącznie sto dwadzieścia pięć procent. Ziemniaczki, fryteczki, dzięki za dwadzieścia trzy miesiące. Obejrzałeś dla mnie trzy reklamki? A dziękuję. To teraz mógłbyś jeszcze subika kupić, albo darmowego dać z Prime'a. I gave you my heart, but the very next day you gave it away.